Cześć, z tej strony Karol. W tym nagraniu pokażę Ci, jak wyodrębnić kolory ze zdjęć przy użyciu Canvy oraz jak sprawić, by Twoje grafiki dzięki temu były kolorystycznie spójne. A więc wybierzmy sobie jakieś zdjęcie, klikamy zdjęcia, niech to będzie to zdjęcie, powiększmy je sobie, klikamy kolor tła i już mamy całą paletę kolorów, która została wyodrębniona z tego zdjęcia. Więc wybierzmy sobie tło w takim kolorze i dodajmy jakieś elementy. Niech to będzie ten element i może ten. Więc klikamy teraz ten element, klikamy kolor i możemy sobie dobrać z tej palety kolorów. Klikamy może ten kolor, drugi kolor i trzeci kolor. To samo robimy z drugim elementem. Klikamy pierwszy kolor, drugi kolor i trzeci kolor. Dodajmy sobie jakiś tekst i dobierzmy do niego kolor z palety kolorów. Niech to będzie ten kolor. I już mamy spójnie kolorystycznie zrobioną grafikę. Weźmy sobie teraz inne zdjęcie. Może niech to będzie to zdjęcie. Klikamy tło i już nam program wygenerował wszystkie kolory znajdujące się na tym zdjęciu. Więc wybierzmy sobie tło w takim kolorze. Wybierzmy sobie elementy. Niech to będzie jeszcze ten element. I już możemy zabierać się do kolorowania tych elementów. Klikamy pierwszy element, kolor, drugi kolor, drugi element, kolor, drugi kolor. Może niech to będzie taki kolor. I trzeci kolor. Wybierzmy sobie jakiś tekst, dobierzmy do niego kolor. I w taki sposób robimy spójne kolorystycznie grafiki w Canvie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film był pomocny, a ja tymczasem dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!